Na początku chciałabym zadać Ci pytanie, po co się inwestuje w biznesie? Ogólnie. Nieważne jaki biznes, po co są inwestycje?
Szeroki temat. Po co są inwestycje? Najprościej jakbym mógł odpowiedzieć, to zawsze zakładam jakiś cel. Czyli zazwyczaj biznes robimy po co? No po to, żeby mieć pieniądze, po to, żeby zarabiać więcej, ewentualnie zrobić sobie jakiś dochód pasywny, nie? Żeby mieć stały przypływ gotówki. Czyli inwestycja to jest tak naprawdę wylewanie pewnych fundamentów, które będą jakimś aktywem, które będą nam przyciągać obfitość w postaci właśnie pieniędzy i jakichś dóbr, które chcemy mieć w tym życiu, nie?
Tak, i tutaj mogłabym wejść znowu głębiej w to pytanie. Teraz nie wejdę, może na innym wideo, przy okazji innej rozmowy. Po co w ogóle się biznes buduje? Czy dla pieniędzy? Wiadomo, że musi być ten przepływ pieniędzy, żeby biznes funkcjonował. To jest baza. Natomiast jaki jest cel samego biznesu, ale to nie jest temat na dzisiaj. Dlaczego pytam o inwestycje? Chcę w filmie i podczas naszej rozmowy wytłumaczyć fizjoterapeutom, jaka jest różnica pomiędzy kosztem a inwestycją.
Mhm.
Bo często słyszymy na konsultacjach, na spotkaniach, że fizjoterapeuci inwestycje mylą z kosztem.
Mhm.
I co jest kosztem w gabinecie, a co jest inwestycją? I gdzie najczęściej właśnie mylą inwestycje z kosztem i na odwrót.
Hmm. Znowu, jak już mnie trochę znacie, to będzie filozoficznie, no bo sam nazwa koszt, tak, bardzo wszystkich boli, nie? I zazwyczaj większość przedsiębiorców, którzy do nas trafia, zawsze płacze, że ma duże koszty i nic nie zarabia, co oczywiście jest zazwyczaj po analizie nieprawdą, bo znowu zarabianie, a budowanie wartości, dwie różne rzeczy, ale znowu nie ten temat. Więc inwestycja i koszt. Koszt sam mentalny zawsze nam się pojawia, że ja ponoszę jakiś koszt, ale nie otrzymuję nic w zamian.
Tak.
Co trudno jest znaleźć tak naprawdę coś takiego. No bo zawsze jak ponoszę jakiś koszt, przykładowo za system medyczny, za znanego lekarza, za kupienie opatrunków, za kupienie igieł, no to koszt oczywiście jest, bo muszę wydać pieniądze, ale w zamian dostaję igłę, którą potem wbiję w pacjenta, prawda?
Tak.
Wykonam pewną czynność i ten pacjent za to zapłaci.
Mi za to zapłaci.
Czyli koszt kupienia igły tak naprawdę jest inwestycją w narzędzie, które przyniesie mi znowu więcej, znowu tych pieniędzy, które tam wydałem. No bo trudno w systemie monetarnym, który jest zamknięty w przepływie, a nie w linearnych liniach, gdzie dajesz pieniądz i on znika, tylko dając gdzieś pieniądz, wprowadzasz go z powrotem do gospodarki.
Tak. Do obiegu.
No, chcąc nie chcąc, idąc do Żabki, kupując sobie jakiś napój do picia, prawda?
Mhm.
Dając ten pieniądz do kasy, dostając w zamian, że mogę się coś napić, ten pieniądz trafia do kasy, z tej kasy trafia później do tej pani, która obsługuje cię w tym sklepie i oczywiście jesteśmy im wdzięczni, że im się to chce robić, prawda? Później ta pani idzie do domu, potyka się o krawężnik, prawda? Zaczynają ją boleć z tego powodu palce u nogi i noga jej spuchła. To gdzie idzie? No idzie z powrotem do fizjoterapeuty i te pieniądze, które przed chwilą żeście jej dali za ten napój, wracają z powrotem znowu do ciebie. Więc zrozumienie tej prawdy, no bo to jest jakaś prawda, w której żyjemy, więc nie powinniśmy się aż tak z tym stresować, że mamy koszty, bo to jest tylko wprowadzanie w obieg papieru, czy tam elektronicznego, czy prawdziwego pieniądza w obieg, który i tak później do nas wraca. Sztuką jest tak ułożyć biznes, żeby inwestować w różnego rodzaju narzędzia, które trochę więcej nam przynoszą do naszego życia, żeby znów móc je znowu z powrotem wprowadzić w ruch. Nie?
I teraz tak w głowie zaczynam sobie robić listę, jakie są takie stałe koszty w gabinecie, czyli lokal, nie wiem, media.
Mhm.
I media mogą być pewnym kosztem, ale dzięki temu, że my mamy prąd, to my możemy na przykład podpiąć sobie falę uderzeniową.
Na przykład.
Tak, płacimy za lokal, ale dzięki temu możemy tam przyjmować pacjentów. Więc tak naprawdę jak sobie to odwrócimy w głowie i przestaniemy mówić, że to jest koszt, to wszystko w gabinecie jest inwestycją. Nie ma tam bezsensownie, znaczy można wydawać bezsensownie pieniądze, ale takie podstawowe rzeczy, które uważam za koszt, właśnie lokal, czy media, sprzęt, leasingi są kosztem.
Można, oczywiście.
Może być kosztem, jeżeli kupujemy jakiś sprzęt na leasing, czy bierzemy sprzęt w leasing i ten sprzęt stoi i go nie używamy.
Mhm.
To jest koszt.
Znaczy to jest koszt, to jest pasywo biznesowe, które sami sobie robicie i potem stękacie, że na nim nie zarabiacie.
Mhm. Tak.
Czyli kupujecie pudełko o nazwie X, tak, twierdząc, że to te pudełko, tak, będzie więcej dla nas zarabiać. Co jest abstrakcją, nie te pudełko będzie zarabiać, tylko wy jako eksperci musicie najpierw obłożyć go pacjentami, którzy skorzystają z tego pudełka i za to dodatkowo znowu przypłynie do was gotówka. No ale są mistrzowie marketingu, którzy kupują sprzęty. My jeździmy po takich gabinetach i widzimy, że te pudełka stoją i pytamy, a jakie masz obłożenia na tym pudełku? No pusto, bo pacjenci się na to nie zapisują. No i teraz to był koszt, no bo kupiliście pudełko, które jest niewykorzystywane, czyli z tego pudełka nie przychodzą znowu z powrotem pieniądze. Więc nazywamy to pasywem i ze wszystkiego można zrobić pasywo. Jak? No kupić 3 opakowania igieł, tak?
Tak.
Wykorzystać 2 i o trzecim zapomnieć i wsadzić go do szafy. No i teraz mieliśmy koszt 3 pudełek, a wykorzystaliśmy tylko 2 i nam się to nie zwróciło. No dlaczego? No bo zapomnieliśmy, że mamy jeszcze trzecie pudełko do wykorzystania. Więc umiejętnie inwestując i wykorzystując to, co przyszło do gabinetu, umiejętnie wprowadzamy znowu ten system monetarny w ruch i dlatego wszystko nazywamy inwestycją. Ale musi być to poparte naszą odpowiedzialną pracą z tym, w co inwestujemy. Tak jak powiedziałeś, mamy przedsiębiorców, którzy biorą lokal o przykładowo 100 metrach kwadratowych, no i my robiąc audyt, zagospodarowanie tej przestrzeni jest w 30% i płaczą, że mają duży czynsz.
Tak. Tak.
To dla tych, co tak robicie, te spojrzenie. Nie? No, jeśli już zainwestowałeś w aktywo o 100 metrach kwadratowych, no to nie płacz, że masz duży czynsz, tylko najpierw zobacz, jaki jest potencjał biznesowy, czyli płacisz, nie wiem, 5 tysięcy za czynsz, prawda? No ale potencjał biznesowy masz na 200 tysięcy miesięcznie, a masz obstawiony go ludźmi na 25 tysięcy.
Tak.
No i płaczesz, że masz duży czynsz. No to nie płacz, że masz duży czynsz, tylko popatrz na fakty i albo zmień lokal na 25 metrów kwadratowych, wtedy będziesz miał adekwatnie do tego, który wykorzystujesz, albo bądź świadomy tego, że masz 100 metrów kwadratowych i wykorzystaj je na maksa, obłóż je na maksa. I wtedy te aktywo, wtedy to nie będzie pasywo w 70%, tylko będzie aktywo w 90%, które będzie adekwatnie przynosić korzyści znowu w Twoją stronę. I tak jest z każdą rzeczą. Taka jest różnica pomiędzy inwestycją a kosztem. Z mojego punktu widzenia, nie wierzcie, sami sprawdźcie.
To taka rada na koniec. Co zrobić mentalnie? Jak przestawić się mentalnie na to, żeby koszty przestały być kosztami, a stały się inwestycjami?
No, trzeba być po prostu świadomy swojego zachowania do rzeczy i do czynności, które wykonujesz. Więc jeśli cały czas z automatu wszystko nazywasz kosztem i cały czas wewnętrznie płaczesz i cierpisz, że musisz, że nie masz niczego i nie masz niczego, to jest nic innego jak mentalny trening w postrzeganiu korzyści z tego, co robicie.
Nie ma, nie ma.
Czyli jak płacę za system medyczny, to nie patrzę na fakturę, którą przelewam, tylko patrzę w strukturę tego systemu, jakie korzyści mi przynosi dla mnie, jaka jest wartość tego, jakie rozwiązuje mi problemy, ile zaoszczędza mi czasu, prawda?
Jaka jest wartość z tego?
I każde narzędzie ma zawsze dwie strony. Fakturę, którą trzeba zapłacić dla kogoś, kto to wymyślił, prawda? No i drugie, korzyści z tego płynące. Więc rada bardzo prosta. Zacząć pracować ze sobą i patrzeć na rzeczy, które kupujecie z perspektywy korzyści tego, co mi to daje w moim życiu. I wtedy wszystko będziecie kupować i płacić z uśmiechem na twarzy. Taka rada.